Cześć! Chciałabym Ci pokazać moją metodę na szybki masaż twarzy. Potrzebny Ci będzie dowolny olejek lub Twoja codzienna pielęgnacja. Ja użyję akurat mgiełki nawilżającej oraz serum. Masażer, którego ja używam, jest z kamienia jadeitowego. Dodatkowo dla ukojenia skóry stosuję na koniec chłodzący roller. Wykonuję ten masaż prawie codziennie pod makijaż. Zajmuje to naprawdę kilka minut, a efekty są widoczne od razu. W moim odczuciu twarz staje się gładsza, nabiera ostrzejszych konturów, a mięśnie są rozluźnione. Podczas masowania działam dość intuicyjnie i dzięki temu wiem, kiedy użyć więcej siły, a kiedy na poszczególne partie powinnam działać delikatniej. Na każdej części twarzy wykonuję około 10 powtórzeń, ale to zależy od Twoich potrzeb. Cała czynność ma być dla Ciebie przyjemnością. Staram się wykonywać ruchy ku górze i na zewnątrz twarzy. Największe efekty widać właśnie w okolicy oczu. Masaż wyciąga powiekę w górę i otwiera oko. Staraj się wykonywać masaż z przyjemnością. Nigdy w pośpiechu i na siłę. Śmiało możesz wplatać tę czynność do innych zajęć, na przykład zabawy z dziećmi.
Okolice pod oczami masuj lekko, ponieważ skóra jest tam najdelikatniejsza. Chłodzący wałek to świetne i niedrogie rozwiązanie dla ukojenia oraz ujędrnienia skóry. Jest on wypełniony kulkami żelowymi, które utrzymują chłód. Najlepiej włożyć go na całą noc do lodówki. Do zobaczenia!